Cześć, cześć, witajcie. Witajcie w ósmym odcinku Knacka dwójki. Zaraz będziemy sobie ruszać. Dawno nie było odcinków i też wbijajcie do mojego kolegi Maxa. Dobra, zaczynamy. Dobra, szybko to pociągamy i... Ojej. Dobra, idziemy.
Przekonajmy się, co jest w środku.
O, można je wbić? Można. Mamy jeszcze tutaj takie żuczki, które można ubić. Jak ta winda ma pojechać? Jak ta winda? A, tu jest! Okej. Dobra, pociągnąłem to. Ta winda pojedzie teraz, czy nie? Chyba pojedzie.
Jedno już się przesunęło.
Chyba tak. Dobra. Szybko teraz do windy. Jedziemy! Hurra!
Głośno, wyraźnie.
Dobra. Idziemy i... Ojejku! Co to jest? Co to jest? My zaraz umrzemy. A! Ała! No, uciekamy stąd. Uciekamy, uciekamy szybko. Dobra, co to są za kraby dziwne? Skorpiony! Albo kraby, nie wiem.
Opisuj, z czym walczysz.
To wygląda, jakby to były kraby, albo skorpionokraby. Dobra. Będź ich, będź! No, jeszcze jeden. Bim, bim. No. I koniec. Teraz co to jest? A można? To tak to zrobimy. Tak. O, tu jedziemy. Auć! Dobra. Już się nam udało. To chyba tu musi być. A tak, tu będzie się chyba wyciągać szafki. A.
Do końca to. Szybko do końca drugie. No może nie do końca, ale jak najszybciej. Zaraz hop, hop i hop. Dobra, udało się.
Głośno.
Teraz żuczka sobie pokonamy. I jak się zmieniało w małego? Jak się zmieniało w małego? Nie pamiętam. Może sobie przypomnimy. O, już wiem. Dobra. Małego się zmienia L1. Pociągniemy drugą. Dobra. Się pociąga tu na dół.
Teraz drugie.
Jeszcze jedno. Gdzie jest jeszcze jedno? Może tutaj chyba. A, teraz się otworzyło przejście. O, dobra. Dobra, to trzeba szybko robić, bo to zaraz umrzemy. Au!
Głośno, głośno, głośno.
Dobra, idziemy.
Opisuj, co widzisz i głośno.
O nie, tu trzeba być małym. Dobra. Hop, hop, hop. Dobra, udało się. Teraz się zmieniamy w dużego, czyli tak to było. I tak, teraz trzeba poczekać. Idziemy i będę. A! Nie! O, dobra, jeszcze raz spróbujmy. Kurczę. Dobra. Hop. I hop. Dobra. Udało się. Teraz żuki załatwimy. Zmienimy się w małego i w dużego. Nie! Co ja zrobiłem? Dobra. Kolejny. A, dobra, to trzeba być małym. Na 100%. Dobra, jesteśmy. Teraz duży. No. Dobra. Zmieniamy się w małego. Dobra, jeszcze raz. Zmieniamy się w małego? Okej.
Idziemy. Teraz duży. Nie, nie, nie. Dobra. <laughs> Jeszcze raz. Dobra. Zmieniamy się w małego. I teraz w dużego. Okej. <laughs> Dobra. Znowu się zmieniamy w małego. Na poważnie teraz. Dobra. Idziemy. Jesteśmy już duzi. Udało się. Ura! Nie, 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 nie! Dobrze. Dobrze, jeszcze... Jak? Jak? Gdzie? Dobra. A, no i znowu. Nie, nie chcę pominąć tej drogi. Dobra, w małego teraz. Nie, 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 nie. Dobra. I w dużego. I tu. Dobra. Teraz tu. O, dobra, udało się. Udało się nam przedostać wreszcie tu. Szybko. Szybko, szybko. Dobra, udało się. Nie, <laughs> nie udało się. Dobra, <laughs> jeszcze raz. <laughs> Szybko, szybko, podnoś się, dobra. Teraz małego. Nie, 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 nie. No i jeszcze raz. Nie. Dobra, jeszcze raz. W małego, w dużego. W małego. Gdzie teraz? Gdzie? No co to robi ten unik? Ciągle ten unik klikam. Dobra, jesteśmy. No nie, znowu się nie udało. Tak. I tak, teraz dużego. Teraz tak. Dobra. I skorpionokraby. Będź, będź, będź. Będź, będź, będź. Teraz wyciągamy. Czekajcie. Sprawdźmy swoje moce. Mamy jakąś moc, czy nie? Możemy? To weźmy sobie to. Jak możemy. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak to się nazywało. To się nazywało przyspieszenie uniku. Więc to jest takie coś, które mi przeszkadzało. Więc super rzecz wziąłem. Naprawdę mi się podoba.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie. No teraz zacznijmy od tego. Dobra. Dobra. Teraz wyciągamy. Szybko, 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 szybko. Jeszcze ten. Troszeczkę. Tak, tak, tak. Jesteśmy. No nie, nie, nie mówcie, nie. Tylko nie to. A małym można wyciągać? Nie. Więc dużym musimy. Będź, będź, będź. Dobra. Bierzemy sobie trójkąt. Wyciągamy. Teraz to. Tak. Przeciągamy teraz to. Dobra, szybko to. No i możemy skoczyć na górę i tak, udało się, wreszcie. 2 lata minęły. Dobra. Bierzemy to. Bierzemy te kryształy. Idziemy dalej. Teraz się zmieniamy w małego i giniemy. Oczywiście. Bo jakby inaczej. No, jeszcze raz giniemy. O czemu nie? Tak, tak, tak. Udało się! Dobra, udało nam się. Teraz gdzie? A tu. Dobra. No, idź tu. Dobra. Zmieniamy się w dużego i tutaj. I mamy ostatnie. Ciągniemy.
To wystarczy.
Dobra. To się zmieniamy w małego knaka i idziemy dalej. Czy tu się da wejść? Nie da się. Teraz ciągniemy dźwignię. Dobra, ciągniemy, ciągniemy. Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. Dobra, udało się. No i się udało. I się most otwiera.
Nareszcie!
Dobra. No i idziemy. Dobra, omijamy bomby. Zbieramy żuki.
Co za miasto!
To gdzieś tam Jurik stworzył swoją zamierzchłą armię. Może trochę potrwać.
I teraz szybko bierzemy te kraboskorpiony, zabijamy. Idziemy dalej. Dobra, kraboskorpion. Dobra, kraboskorpion, bęc, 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 noga, auć. Dobra.
Przypomnij, że w czerwone się nie wchodzi.
Dobra. W czerwone się te kryształy się nie wchodzi, tylko w te żółte, co teraz są, się wchodzi. Bo te kryształy czerwone wybuchają, a te żółte dają energię. Taką, co potem można odpalić. Dobra. No i są gobliny. Wreszcie. Będź. Kurczę. Dawaj. Unik. Hup. Unik i będź. Będź. No. Zrobiliśmy ten taki atak jakby podwójny. Unik, unik i będź, będź, będź. Zbieramy żółte kryształy. Czerwonego oczywiście nie. O, no i zginąłem. No i jeszcze raz. Dobra. Nie, nie, nie. Tu się trzeba zmienić w małego właśnie. I w tym jest problem. Nie. Dobra. Skok. I duży. Ała, no nie, on mnie zepchnął. Serio. Kolejny raz. I będzie go, dobra. Idziemy dalej.
Duża piramida jest obiecująca.
Dobra, idziemy tu.
Sprawdźmy ją.
I jesteśmy w jakiejś wieży. Bierzemy to i... Bam, bim, bam, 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 bim, bam, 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 bim, bam, bim, bam, bam, bam. I tak się właśnie robi z goblinami.
Teraz bijemy te mniejsze gobliny. A ten duży był łatwy z tą mocą. A bez mocy ten duży jest i tak trudny. Więc dobrze, że nam dali moc. Dobra, zabijamy te takie ala kraby. Dobra, jeszcze zbierzemy te kryształy. O kurczę, ile tu jest bomb. No to tego chyba nie damy rady. A, dobra, damy radę. Idziemy dalej. Bierzemy kryształy. Zbierzemy ten kryształ. Zmieni się w małego. Zbijemy te takie żuczki. Tak, no i idziemy teraz po schodach na dół.
Nie wierzę, że to wszystko dzieło goblinów. Wyższych goblinów, Lukasie.
Zbieramy kryształy.
To całkiem inny gatunek niż te, co buszują w lasach.
No i bardzo trudno się chodzi po tych schodach. Trzeba spadać. To będzie łatwiej.
Spójrzcie na te światła.
Myślisz, że ktoś tam jest?
Minęło jakieś 200 lat. Jeżeli ktoś tam jest, lepiej, żeby byli po naszej stronie. Co to za miejsce?
No i już koniec odcinka, więc pa pa!
Wygląda na rodzaj magazynu. My szukamy.